Hej, cześć, siemaneczko, ziomeczki, tu olidiaks, witam was w kolejnym odcinku ze SlimeRancher. No co, no, zapraszam do oglądania. Ten odcinek jest w sumie kontynuacją poprzedniego. W sumie to jest ten sam materiał, tylko druga część. Tak można powiedzieć, no. Czemu było ucięte, powiedziałem pod koniec ostatniego filmu, ale powiem to jeszcze raz. Spodziewałem się, że film będzie 20 kilka minut, a wyszło mi 41 minut, a w sumie to już miałem około tych 37 minut nagrane, więc tam dociągnąłem do tych 40, żeby to przeciąć i wyszły dwa filmy, no. Bo 400-minutowego bym nie wstawił, standardem na tym kanale jest 20 minut, no to 20 to 20, 20 w sumie kilka. I tak nigdy nie było filmu 20-minutowego, zawsze było 21, 22 minuty. No ale cóż, <clears throat> taki mamy klimat. A i mam nadzieję, że się będzie podobał filmik. Do 28 wyrzuć mnie. Tutaj będzie 14, o to akurat. Co i od razu jeść się chce. A. A nie, te warzywka, to tak ogólnie. O. Tu pewnie nic nie ma. Nie no, coś tam jest. A, jedyneczka. Dobra. Kurczę, odcinek już 22 minutki. Tu jest dobre miejsce, żeby rzucić slime'a, oczywiście. Proszę bardzo, zapraszam. Uch, wypadł. Tak, ja się prześpię. To mi trochę się no, nie w tą stronę. Hej. Ten, co on tam robi? Przepraszam, czy tu jest jakiś hydroturet? No chyba trochę ich za mało. A ja tych turetów w ogóle nie mam, super. To pójdę ogarnąć. Powrotem mi tu... Nie no, teraz są kurczaki ładnie. Jeszcze lustro mamy. Tu jest jakieś tam. Tu się...
Te, dobra. Te mają tu sporo żarcia, ale jest ok. Dobra, to ja pójdę sobie zrobić trochę hydroturetów. Pomyśl. What? Te, panie. No ale bez przesady. Co? To jest z tym nie tak do jasnej cholery. Czemu to żarcie się nie psuje? Nie, dobra. Nie, dobra, ja to poza odcinkiem będę musiał ogarnąć, bo to jest jakaś porażka. Dobra, nie tu. Hydroturety. A, fajnie, nie ma już paddle plortów. To już wiem, czemu ja ich miałem tak mało. A, tak. Tu trzeba będzie armatek nastawiać, bo tutaj to o tak jakoś nie będzie ciężko. A szczerze... Dobra... Chyba styknie. To chyba to jest z taką dużą ilością niepewności. A tu u kociaków jest ok z żarem. Jest niby na dwójeczce, ale jest ok. No tak. Zapomniałem, że tam trzeba będzie drona wyłączyć do sprzedawania plortów. Tutaj w świecie Łogiego. <clears throat> Tutaj. Plorty. Nope. Na razie nie. To jest stanowczo za dużo oka.
To jakoś to wygenerowały, nie wiem w sumie co żrąc. Nie, w sumie ty teraz będziesz woził tu oka oka z gardenów do autokolektorów. Tak, więc dobra. W sumie to się ma. A natomiast tu. A, tu jest w sumie więcej miejsca, niż mi się wydawało. Tutaj nam kolega. Kolega dron. I nie wiem, gdzie tu jeszcze drona wcisnąć. A. Może i być trochę daleko. To będziesz tak brał. Tak ogólnie marchew. Z gardenów. I będziesz tak po prostu do Coralsa im wrzucał. A ty będziesz brał od onionami ich karmił. Od onions z gardenów do autokolektorów. A i w sumie to onionki już wziąłem. Bo tu bym zrobił drugą farmę onionków. Nie. To w sumie znowu idziemy spać? A nie, czekaj, panie. No właśnie, ja się zastanawiam, gdzie tu są te oniony? Ja przecież ja mam przy sobie. Ech, tak. Tak na pewno miało być. Dobra, macie. Karmić mi się tam. <clears throat> To w sumie sobie wezmę. Dobra. Bo jest i tak za dużo tego żarcia. Coś się sypie. Nie. Okej. Spanko. Nie.
O, a w laboratorium. Nie. Head Ultra. Tank Ultra. Power Core Ultra jeszcze nie ma. Ultra Dash Boost jest. No. Dobra. Tak. Tu kurczaki na razie są. Jakoś żarcia nie wyrzucała nie wiadomo ile. No. Dobra. W sumie to tam zaraz pewnie poleciałbyś i tak. Teraz tak. Pana obudzimy. Dajmy szczęśliwe, mają co jeść. Odronionki są. Tak. Tamten też wstawaj. Pójdę. Okej, a ja chciałem stąd, no. Teraz to mi już na pewno styknie ploitów. Krystal. Dobra, wiem, że tutaj są sabery, ale to tam już aktualnie mniejsza. Tak. Sabery, ploity to tam później przez drony będą odnoszone. To niech sobie tam siedzą na razie. Kurczę, mi chyba jeszcze trochę przeciągnę ten odcinek mi kurczę wyjdą znowu dwa z jednego. A to. Ale spoko. Dobra, rzucaj. No i co robi? Dobra. To uspokaja. Zresztą. Radploity są. Uj, ale jelly.
<clears throat> Tak, i więcej tego nie ogarniemy. To trzeba będzie tak. Będę musiał poszukać, gdzie się Royal Jelly kurcze znaleźć można. I iść tego nakopać. No, o, w sumie to do ogarnięcia na easy. Tak, i przy okazji paddle ploity się ogarnie. Teraz czym by tutaj... Royal Jelly w sumie nie pamiętam, czym się kopało, ale poradzimy sobie. Dzień dobry. Nie do marketingu, tylko do rafinerii. Nie. Tam to sobie zostawimy. A możemy na przykład tutaj zamontować. O, rafinerii. Super, tu są wszystkie kurycze. Te krystale będą padle. Pobudka. To będzie można skontrolować, jak tutaj idzie robota. Nie. O, tutaj. A przed chwilą tam ryby poleciały, czy już mi do reszty odbija? Dobra, nie wiem, nieważne. Do turret. Dobra. I rafinery link. Czy kwantumy są, oni są, tabi. Tabi mało, boom mało. No, boom ploitów mało, no to zaraz boomówków, zaraz boom ploitów będzie dużo. To tu się montuje, czy co? Tak. Tu sobie można rafinerii demontować. I tak. Ploit. Sploit kolektorów. Do rafinerii.
<coughs> I masz co robić. <coughs> Jak te slimy powinny akurat mieć sporo żarcia. Bo one i marchewkę dostają. No. A, to marchewka leci do tych, super. Te mają żarcie i tu leci marchewka. A nie, dobra. Sprawiedliwie. Nie. Dobra, ten radki zbiera. O, rad ploitów to i tak tu już mamy za dużo. Tak. Dobra. Ja teraz chciałem wiedzieć, czemu mi z tej tutaj dzielnicy nie są przywożone ploity. To panie dronie? Ja potrzebuję paddle ploitów na hydroturety. Aktualnie już nie sprzedaję. Tylko będę potrzebował pozbierać dla siebie. A później i tak będę sprzedawał, bo hajsy mi się przydadzą. I tam na ziemi kurczę pewnie im też się ploity przydadzą. No. <clears throat> Kurde, zbierać mi z tej sadzawki ploity. No i w sumie tutaj to dzielnica jest tylko wodnych slime'ów. No. Więc no. O, 39 ploitów się nazbierało. Ej, to w sumie ładnie, ładnie. Ale to i tak nie zmienia faktu, że tutaj slime'ów jeszcze kilka trzeba przynieść padlowych. A to prowadziło na... No tutaj to nie. Wejdę no. Daj mi wrócić.
Dobra. Teraz tak. To są koty. No teraz Pink Floydów to już... Ale to są koty i to są koty. <laughs> Nice. Dobra, gdzie by tu rafinerię zamontować? Tu jest hydroturret. Tu jest... O, tu jest jeszcze przecież miejsce na slimy. Całkowicie o tym zapomniałem. A. <laughs> Co? Limit akurat nie jest 2, jest trochę więcej. Super. Teraz gdzie był mistrz od wywożenia ploitów? Pewno nie tu, nie tu. I trochę tych lustraków. Tutaj już jest. Chwila, gdzie ty mistrz? Chyba tam był w ogóle mistrz od ploita. Oczywiście. Rafinerii. Dobra, nie wypluj mi teraz wszystkiego na ziemię, tylko wywieź mi do rafinerii. Jest tabi ploitów 225. Dobra, tutaj mamy tabi czy huntery? Nie. Tamte to są huntery, tu są tabi. Super. No, teraz poleciały tabi. Dobra, super, fajnie. Teraz w sumie... O, tu jest w końcu porządek. Dobra, macie razy 2. Tu się też w końcu wszystko zjadło. Nie, nie, nie. Dwa wystarczy. Tak. No. No to ja w sumie dziękuję za oglądanie. Cześć, cześć, no i pa.